Witamy serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu Gryf Słupsk, Gryf Tczew. trzy do zera zwyciężył Gryf Słupsk. Witamy na konferencji trenerów, trenera gości pana Jacka Manuszewskiego i trenera gospodarzy pana Grzegorza Wódkiewicza. Poprosimy pana, pana Jacka Manuszewskiego o kilka słów na temat tego spotkania.
No cóż można powiedzieć po kolejnym przegranym meczu na wyjeździe, gdzie przegrywamy stosunkiem bramek, bardzo duży stosunek bramek trzy do zera. Poprzedni mecz przegraliśmy pięć do jednego, także ciężko jest cokolwiek i trudno mówić na, na temat poziomu spotkania. Boisko, boisko determinowało to, że zespoły nastawiły się na walkę i, i na dłuższe, dłuższe przerzuty, grę długą piłką. To lepiej wychodziło gospodarzom, gdzie stwarzali sobie sytuację. Pierwsza bramka, wydaje mi się, ustawiła cały przebieg spotkania. Dość przypadkowe dośrodkowanie jeden zero dla gospodarzy. Później my musieliśmy atakować. Gospodarze skrzętnie wykorzystywali nasze błędy w defensywie i dlatego też z przebiegu całego spotkania byli zespołem lepszym i wygrali zasłużenie.
W dzisiejszym spotkaniu spotkały się dwie drużyny. Patrząc statystycznie, Gryf Tczew z najsłabszą obroną w lidze, Gryf Słupsk z najsłabszym atakiem. Udało się to przełamać i, i, i wyszliśmy po, po, chyba w ostatniej kolejce na prowadzenie w tej klasyfikacji. Mamy plus jedną bramkę, dwanaście do jedenastu w stosunku. Był to ciężki mecz wbrew pozorom wyniku końcowego, bo tak jak powiedział trener gości, pierwsza bramka dość przypadkowa ustawiła ten mecz i, i no jesteśmy zadowoleni z tego wyniku trzy zero. W tym sezonie, w tej rundzie rzadko wygrywaliśmy z takim stosunkiem bramek. Podtrzymaliśmy pasę niestraconych bramek, więc, więc zadowoleni jesteśmy, przygotowujemy się do, do prestiżowych może dwóch meczy, które będą z rundy wiosennej u siebie z Orkanem Rumia i z Gryfem Wejherowo na wyjeździe.